Siema, witam was wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku z serii Opuszczony Rolnik. Dzisiaj jedziemy pryskać zboże na chwasty. Minęło trochę czasu od ostatniego odcinka i zboże wyszło, skończyli. Również budować oborę, w dalszej części odcinka wam ją pokażę. Poza odcinkiem odprowadziłem Zetora, a dzisiaj będziemy musieli mu odpracować pożyczenie siewnika z ciągnikiem. Ostatnio zacząłem wstawiać shortsy na kanał, będą pojawiały się codziennie o osiemnastej i dwudziestej trzydzieści, są to wycinki z moich filmów. Napiszcie hashtag opryski, a przypnę wam serduszko. Poza odcinkiem wystawiłem tego zielonego Zetora na sprzedaż. Piszcie propozycje, jaki ciągnik chcielibyście, abym kupił. Joty, a myślałem nad Zetorem osiemdziesiąt cztery pięć lub Ursusem tysiąc czternaście. Chciałbym kupić ciągnik z napędem. Jak myślicie, jaki ciągnik kupić? Piszcie w komentarzach. Za niedługo pojedziemy kupić przyczepy. Nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwonkiem, nie zapomnijcie również o dzwonku, żeby was żaden film nie ominął, nie zapomnijcie również o like, was to nic nie kosztuje, a mnie motywuje do nagrywania. Dobra, rozkładam i jedziemy. Napiszcie w komentarzu, jakich maszyn mi brakuje, a ja postaram się je kupić. Przydało by się jeszcze wybudować jakąś małą wiatkę na maszyny. Dobra, dam wam timelapse, żebyście się nie nudzili.
Ładnie idzie to pryskanie, dobry środek jest, że tak ładnie wypala, trochę chwastów wyrosło na tym polu, może to dlatego, że zasiałem bezorkowo. Napiszcie w komentarzu, czy wolicie uprawę bezorkową czy orkową. A no i napiszcie w komentarzu, o której godzinie chcielibyście filmy i w jakie dni tygodnia. No i dobra, środek się skończył, to jadę się zatankować.
Szczerze to chętnie sprzedałbym Zetora trzy tysiące jedenaście i kupił sześćdziesiątkę z turem. Bo jak chce się rozwijać i kupywać prasę do bel okrągłych, to przydałby się ciągnik z turem. Muszę zamówić krowy mleczne. Możecie napisać w komentarzu, ile krów mam kupić. Ja na początek kupił dziesięć krów. Muszę wydzierżawić łąkę, aby mieć czym je karmić. Kosiarkę rotacyjną mam, ale muszę kupić przędszopsarkę i zgrabiarkę. Ale na pierwszy pokos chyba pożyczę, ale muszę się na złom przejechać, czy nie ma tam na sprzedaż gwiazdówki, najlepiej siedmiogwiazdową. O, jakaś ciężarówka z ciągnikami stoi. No patrzcie, dwóch baranów nie wiedzą co zrobić. I całą wieś blokują, patafiany jeździć nie potrafi. A no i najlepsze jest to, że żaden nie odpuści i nie wycofa, tylko robią korek na pół wsi. Szkoda słów na niektórych ludzi.
Dzwonił Marek i pytał się, czy mu ciągnika nie odbiorę, bo on zamówił lawetę. I nie ma kto ciągnika odebrać, a on na polu jest. To jedziemy, ciekawe jaki ciągnik kupił. A to pewnie ten John Deere, co na drodze na ciężarówce stał. Pewnie typ o drogę dzwonił i dlatego stał. Gadałem z tym typem i pytał się o numer domu, bo dzwonił, ale nikt nie odbierał, a nie wiedział, gdzie jechać. O dzień dobry, który ciągnik do odbioru.
Dobry. A no ten drugi, kurde, ten. Hmm, ma pan kluczyki i zjedź pan tym pierwszym, a potem tym drugim, bo mi się nie chce.
No dobra, już zjeżdżam. Kurde, ale ładnego tego John Deere'a kupił. Ale duży ten John, tylko jak to się odpala. Hmm, a no dobra, już widzę. No i zjeżdżamy, tylko powoli muszę jechać, bo jeszcze spadnę. Patrzcie, jakie ma szerokie opony, ciekawe ile to koni ma.
Jadę się przejechać. Ale on szybki jest. Podpinam do niego talerzówkę i jadę do niego na pole. A no jeszcze muszę tego załadować. Do widzenia. Dobra, nara.